Niesamowite.
Sylwester, dzisiaj sporo opowiedzieliśmy o takich totalnie nieracjonalnych zachowaniach. Te sanki mi jakoś ciągle w głowie szumią, za samochodem ciągnięte. Co takiego dzieje się z, z nami, że alkohol tak bardzo upośledza kontakt z rzeczywistością, podczas gdy toczymy się jak kamień w przepaść?
Tutaj bardzo ważna jest świadomość tych mechanizmów uzależnień. Te mechanizmy sprawiają, że człowiek traci kontrolę nad swoim życiem, że się oszukuje. Pierwszym takim mechanizmem jest nałogowe regulowanie uczuć. To polega na tym, że człowiek nie ma kontroli z własnymi emocjami, on po prostu od nich ucieka. Drugi mechanizm to jest mechanizm iluzji i zaprzeczeń, takiego nałogowego oszukiwania samego siebie. Na przykład zmieniają temat rozmowy, gdy rozmowa dotyczy alkoholu, obwiniają innych, racjonalizują, czyli szukają sobie takich powodów, dla których muszą pić, takich usprawiedliwień, wypierają. To jest takie marzeniowe planowanie, czyli cały czas planują marzeniowo, że jak osiągnę to, to przestanę, jak zrobię to, to przestanę, jak skończę szkołę, jak się ożenię, jak będę, jak będzie dziecko, jak wybuduję dom.
Mhm. A, ale z tego, co mówisz, to, to jest dosyć spójna y, strategia obronna, która może być skuteczna całe lata, może nawet dekady.
Mhm.
Co zatem byłoby najlepszym sposobem na podsadzenie dynamitu pod tę konstrukcję?
No, najlepiej pozwolić osobie uzależnionej, żeby poniosła konsekwencje swojego picia. Tak jak tutaj było w historii naszego bohatera, że stanął przed lustrem i się zobaczył, czyli osiągnął to swoje tak zwane dno. I to był ten punkt, punkt kulminacyjny, od którego mógł się odbić. I tutaj, tak jak powiedziałaś później, długa, długa droga trzeźwienia. Tak naprawdę droga, która się nie kończy, która trwa całe życie.
Wracam do naszych ekspertów. Sylwester Bębas, psychoterapeuta. Michał powiedział o przemocy, która daje nam taki impuls do tego, byśmy zadając ból innemu, poczuli odrobinę ulgi w sobie. Czy jest jakiś mądry, dobry, skuteczny i łatwy do opowiedzenia sposób na obronę przed przemocą? Jak jej przeciwdziałać?
Tutaj kluczową rolę odgrywają osoby, które żyją, mieszkają z taką osobą, która stosuje przemoc. Tu przede wszystkim im jest potrzebna pomoc w pierwszej kolejności, a więc dla, dla tym osobom, które doznają przemocy, pomagamy w ten sposób, że najpierw trzeba się wczuć, empatycznie wczuć w subiektywne przeżycia takiej osoby, bo część osób, która doświadcza przemocy, no, reaguje buntem, jakimś napięciem, a jeszcze inna część wycofuje się, popada w rozpacz. A więc tutaj bardzo ważne jest, aby doprowadzić do sytuacji, żeby ta przemoc została przerwana i później jak gdyby stopniowo wyprowadzać tą osobę, która doświadcza przemocy, z tej pułapki osamotnienia. Tutaj też bardzo ważne jest, aby pomagać w ten sposób, żeby osoby, które doświadczają przemocy, zrozumiały, że muszą reagować na tą przemoc. Zapytałeś też o to, jak pomagać osobie, która stosuje tą przemoc. A więc tutaj no, trzeba jak gdyby za, zaplanować taką długofalową pomoc. A więc tutaj
A zacząć od tego, że się przed nią obronimy.
tak, później dopiero e, proponujemy terapię, psychoterapię, grupy wsparcia, bo tak naprawdę ktoś, kto stosuje przemoc, to ucieka od swoich emocji, bo uciekać od emocji możemy na trzy sposoby: albo w uzależnienia, albo w przemoc i w agresję, albo w hałaśliwość, ciągłe robienie czegoś.
Mhm.
A więc terapia w przypadku takich osób polega, że, polega na tym, żeby nauczyć te osoby przeżywania emocji, bo wiele ludzi po prostu nie potrafi nazwać swoich emocji.
Mhm.
To ma źródło we wczesnym dzieciństwie, w rodzinach dysfunkcyjnych. Nie?
To wybacz w takim razie test, co czujesz w tej chwili? Zaskoczyłem.
Czuję radość, że tutaj jestem, że mogę słuchać tych pięknych świadectw. I tutaj z listu, który był przytoczony, ten list pokazał, jak bardzo ten program jest potrzebny. Tak? No tutaj mamy żywy na, dowód na to, że dzięki temu programowi, dzięki Galerii Ocalonych, ktoś uzyskał pomoc, ktoś jest trzeźwy.
Dodajmy, że Sylwester bywa tam aktywny, także tam czasem można jego mądrość przeczytać.